Siema, dzisiaj lecimy odwiedzić podwodny świat. W sumie to ja lecę, bo niestety nie mamy pereł. Starczyło z jednego trylobita na jeden strój. Oczywiście jest ze mną mój kompan, który już wybija coś.
Nic nie wybijam, tylko przesuwałem do rozmnażania. Ale dzień dobry, tak, tak.
Przesuwał do rozmnażania, bił.
To tylko teoria.
A praktyka nie.
W praktyce można stwierdzić co innego.
Mhm.
I znowu Rex do wybicia. No ja pierdzielę.
On nie bije, nie? Wcale. Mm.
Ale nie, ja je po prostu uśmiercam już w jajku.
Aha.
Ja się nie bawię.
Dobra, bo gdzieś widziałem obok naszego domku, że jest Megalodon. Megalodon na 103,5.
Daleko będziesz płynął rzeczywiście.
O nie, tu jest. Spoko.
Czy ja... Nie, nie wybiłem samca. To czemu się nie rozmnażacie? Rozmnażać się do cholery. Nie, żebym zmuszał, ale...
Fajnie by było, nie?
No, fajnie by było. A jest Megalodon.
Ja nawet nie wiem, co jest potrzebne na siodło.
Tam jest ichtio. Chityna, keratyna, skóra, fiber chyba. Nie jest potrzebny metal raczej. Albo trochę metalu, czekaj.
Znaczy, no mówię, bo ja pierwszy raz wchodzę pod wodny świat, więc...
Megalodon. Nie. Nie chityna, tylko cementing paste. Fiber i skóra. Wszystko masz.
No, bo mówię, bo ja pierwszy raz w podwodny świat wchodzę, bo się bałem.
Ogólnie wiesz, że je też możesz rozmnażać.
To fajnie wiedzieć.
No, od którejś tam aktualizacji można, nie pamiętam której. To by to liczył. Tup, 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 tup. Ale pochwalę się, już jedną mutację mam Rexa.
Rób tup, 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 tup. Oczywiście zielony kolor, nie?
Tak.
<clears throat> Seria
A po co by inny?
polega na zielonym tym kolorze stworzeń.
Tak.
Argenty? Zielone. Ta Toxic Wywerna, jaka nam wyszła, zielona też była.
Seledynkowa i zielona.
<coughs> Ale no też była zielona, tak? Miałing też wyszedł zielony, nie?
<laughs>
Kolejny zielony.
Nie. Ja tę Argentę swoją rozmnażam, co nie?
Mhm.
No i, nie, i ona ma już 161 mutacji od matki i 118 mutacji od ojca.
No.
Także no, ciekawie.
Na megalodona się robi przy sobie, aha. A ja szukam po warsztacie.
No tak. Nie, przy sobie.
Sorry, nie wiem. Pierwszy raz.
Wiem.
Tego podwodny świat ty mi pokażesz.
Ja nie mam czym.
Jeszcze.
Jeszcze. Już. Dobra, to tą Argentę sobie wykluję. Aha, Rex bez mutacji. Fiber sobie zrobił dla siebie.
Ale trochę cię źle słychać, jakby.
Halo, halo?
Już.
Nie, to jest kwestia mikrofonu. U mnie.
Mhm.
Wykluły się dwa.
O.
Żaden nie ma. To wezmę tylko jednego.
Jezu.
Tyle.
Ja dopóki nie będzie Megalodon 10 KHP i bił po 1000, ja chyba nigdzie nie będę odlatywać od brzegu.
No to czekaj, wsiadaj na Megalodona, bo wybijam wywerny. To nie jest problem teraz eks.
Ichtio.
Także no. Kwestia czasu.
Kwestia czasu. No szczególnie, że ma tak HP 2,5 koła i 170% damage'a.
Ale oswojony?
Nie, na dziko.
No właśnie, to przecież on jeszcze dostanie. No spokojnie. Jeśli więcej będzie. Nie ma miłych. O, wywerna znowu. Proszę w końcu jakiś ciekawszy kolor. No i zwykła.
Dobra, to ja trylobity tak to pozabijam, żeby mieć te perły.
No wybijaj. Może ten cały tam przesiedzieć.
Ja za ten czas sobie to ogarnę po prostu.
No i już mam dla ciebie na strój do pływania.
No tylko patrz, teoretycznie tylko mi ta potrzebna była butla z tlenem. Nie potrzebuję.
Aha. No ja się tu staram coś. No to nie, po co?
Nie potrzebna. Dasz mi te? Dasz mi te perły?
<laughs> Nie.
Daj to.
Nie, no jesteś hardcorem, nie?
A, nie aż takim.
To jak idziesz do bazy, to podkładaj te rzeczy, proszę.
Jasne.
Na czarna perła się...
No wracaj tu!
<clears throat> Nie.
Ja mówię o Sino.
Aha.
Teoretycznie Sino nie powinieneś brać do wody, jeżeli masz.
Nie, nie mam.
Coś zabiło i coś lata.
Nie wiem, ja tam postawiłem fundament, ale tam dalej dinki się respią.
No cóż. Life.
Jest brutal.
To jest Scuba. Tak, Scuba Tank. Turn on.
Boże, czy wszystkie tak dinki wodne wyglądają dziwnie, jak one są uśpione w wodzie?
Mhm.
No przecież to No przecież to wygląda jakby, nie wiem, co najwyżej go zabił.
Ale tym się nie przejmuj.
Tylko że moje ustawienia byłyby tak niskie, że nie pokazuje ran.
No cóż, no.
Można jeszcze giga oswoić.
A, co jeszcze?
Boże, to drugie. Aro, Art...
Arka?
Arkę, no. Arkę Noego.
Arkę. Taką arkę. Arka
No, karchę, tylko no mówię ci, coś kijowo to dzisiaj słychać.
Bo może pomyliłeś z Akro.
Jezu, jakbyś, nie wiem, to miał problemy. Jakieś.
A ja nie wiem. Megalodon. Megalodon sadle.
Ja już mam.
Cyk. Ale dla siebie jeszcze potrzebuję.
<laughs> Ale nie ma innego w okolicy dobrego. Możemy ci na 15 oswoić? Nie, to nie.
A, starczy cokolwiek.
20?
Aha, bo cementu nie ma.
Nie, nie, nie bij. Czemu Ichtiornis nie bije? Halo?
Ichtiornis będzie cię bił.
I to jest niby pasywne do oswajania.
Mówisz o ichtiozaurze czy ichtiornisie, bo to
Ichtiozaurze.
No, to jest pasywne, coś innego cię musi gryźć. No nie zrobię siodła, bo nie ma tego.
Ichtiozaur.
Bo nie ma. No cóż, nie lubi cię i tyle.
Drugi też.
A, no i oczywiście standardowo nie byłby sobą, jakby mnie przed nagrywkami nie wyspał.
Strasznie cię ścina, nie wiem czemu.
Nie wiem, nie wiem, czy jestem.
Ichtiozaur 130. Możemy...
Użyłbyś jakiegoś tego Megalodona?
Co?
Strzelił teraz?
Nie wiem, to i tak jest mój pierwszy. Nie wiem nawet jak one są. Jedyne czym byłem w wodzie to była spinka, ale to tak nie zanurzałem się poniżej pasa. 67 poziomów. Czyli będzie mieć ponad 200.
Będziemy miał 202.
O. Tubidum. Taki trochę wolnawy jest.
Fajna kwestia, że się stamina nie regeneruje pod wodą. Mogę być to zaraz trochę w tyłku.
Tylko kolejny ichtio mi bije. Ichtiozaur.
Nic cię tu nie bije.
No, trochę odleciałem od ciebie.
A, bo ja nie mam staminy. Się nie regeneruje pod wodą.
Dziwne. Czemu?
<laughs> Jak ma się regenerować? Przecież nie stoisz.
No ale pływasz, woda cię utrzymuje. Coś.
Nie działa. No nie jest mi dane dzisiaj pływać.
Megalodon 8585. O Jezu.
Tak nie mamy latego, więc jak mogę
Czemu ten ocean jest taki duży?
Nie powiem może. No to wychylenie.
Mam być szczery, nic nie rozumiem, co ty mówisz.
Hmm?
Mam być szczery, nic nie rozumiem, co ty mówisz. <clears throat>
Wiem. Specjalnie tak mamrotam.
No, spodziewałem się.
No cóż. Ja mam swoje zajęcie. Kazałeś mi rozmnażać reksy. Mam 4. Starczy na pewno. Na 30 sekund.
Nie no, dobrze polewelowane to...
No tak, tylko najpierw muszę jeszcze pozbierać trochę jak wywern, tych, których nie będę chciał, żeby expa tutaj zdobywać po łatwiznie. Ja nie będę latał z tymi reksami po całej mapie, żeby je expić, no. No sorry.
Jak to nie?
No nie. Jak mogę iść na łatwiznę, to pójdę na łatwiznę.
Ale to jest ulubione zajęcie. <clears throat>
No raczej nie moje. Argente, jajko moje. Też. Reszta już twoja. Teraz nieś te jajka wszystkie. Posino zostawiłem.
A,
Aha, przydałoby się to.
Megalodon ma tylko gryzienie.
No tak, a co chciałbyś więcej od niego?
Co to jest?
Mm.
Jakiś duży... Duże coś <clears throat> na pierwszym levelu.
Ble, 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 ble. To cię nie za...
Letki coś tam.
A, to jest to, co zżera te... Jak to się nazywa? To, co zżera drafty.
A, to świetnie.
Nie zgadniesz? No ja pierdzielę.
Co nie zgadnę. <clears throat>
Nic. No, mam kolejne reksy. Samce. Tylko z mutacją, a ja potrzebuję samicę z mutacją.
<laughs> Standard.
I moje argenty mają 200 coś tych <laughs> mutacji.
Ble, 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 ble. Dobra, to tak, Argent i Argent do wyklucia. Jak ty latasz. Dobra. Teraz drugi. No cóż, no będę mnożył po prostu te Argenty i tyle. Aha, to mogę zabić równie dobrze. I gleba. Nic nie widziałeś. Nic nie słyszałeś.
Nie, wcale. Wcale no, duży ten napis mi się nie wyświetlił, wcale. <clears throat> Bardzo.
Co ty masz od matki niby mutację? Aha, w tlen. To dziękuję. A tu? Też w tlen. Czyli wszystkie te jajka do niszczenia. Albo powykluwam to i expa wbiję. O, 4 reksy. Z dwóch jajek.
W jednym trojeczki?
Nie wiem. W jednym były dwa, a w dwóch pozostałych był jeden.
Mhm.
Z trzech jajek, przepraszam. Myl dziecko, 219. Po co mi ono było? Co ty niby masz, czego one nie mają? Nic. Na co mi tu jesteś?
Mnie to bawi, że megalodona nie można oswajać rybim mięsem. <clears throat>
No. Po co miałbyś oswajać go rybym mięsem? Co on, kanibal?
No, a czymś innym ma się żywić? W wodzie?
Rybami.
No, czyli...
No, ale ty mówisz o prastarym mięsie, czy...
Nie, ogólnie o tym...
A, no to tak, to nie wiem czemu. Jest dziwnie zrobione, tyle ci powiem.
Nic nie widziałeś. Mnie tu nie było. Tylko twoje wyobraźnia.
<clears throat> Tak. Wyobraźnia.
No tak. Albo w sumie zaryzykuję i zrobię tak. Skoro ty masz tyle, tak ty masz już to. Macie po te 100? Macie po te 100. Dobra. Teraz tak, skoro ty jesteś tu, który się może szybciej rozmnażać ten. Dobra. Wy się kochajcie, a ja idę zobaczyć na Rexy. Co?
Ach, wy tu mi składajcie jajka, a ja idę tam popatrzeć na Rexy.
No nie. Aha, 219, 29, 190.
Nie no, świetną tam słyszę, że masz zabawę, nie?
Tragedia.
Nie. <clears throat> Nie, już mam pomału dość.
Czego? Rozmnożenia?
Nie rozmnażania, tylko oswajanie tych megalodonów. Im tak wolno głód spada.
Co ty oswajasz jakiegoś megalodona?
No.
Po co?
No, żebyś ty też miał.
Aha, ja nie zrobiłem imprinta na swojej wywerni, no to fenomenalnie. Dobra, i tak cię wymienię.
Dobry agent z ciebie.
Trudno, i tak ją wymienię. Co nie myśli.
Ach, czekanie.
Te argenty wszystkie tutaj powybijam, bo...
Te przed domkiem?
Tak, za domkiem w sensie.
Nie waż mi się.
Czemu?
To jest pokazanie il.
I tak nie są potrzebne.
<laughs> Nie znasz się.
To jest pokazanie. No czego?
To jest pokazanie, jak bardzo ciężką drogę musiałem przeżyć, żeby dojść do tych mutacji.
No. Dobrze. Tej reszty nie wybijam.
No Rex, czy ty możesz mnie wreszcie posłuchać? Ruszyć tyłek w tą stronę. Powinieneś. O, ładny Bronto się zrespił z niebieskim znaczkiem.
Mm.
Się bawcie. Rozmnażanie to jest najgorsze, co może być. Ale cóż. Myślałem.
Uhu.
No ale niestety. Why will nigga? Przynieś coś dobrego, proszę. No ty masz 19 mutacji od matki. Co? A dobra, wiem skąd. To było 10, 9. 41, 35. Też śmietnik. Nie chcesz się zamienić?
No.
Ty se porozmnażasz, a ja pójdę sobie po Megalodona.
No ja już właśnie wracam z Megalodonem.
No i tak nic mi po nim, bo nie mamy cementu, bo nie mamy kamienia. Także i tak nic nie zrobię nim.
Deodicurus.
Bo mi się chce teraz do Deo lecieć.
<coughs>
Aż tak mnie nie pogięło.
Nie?
Nie.
Jezu Chryste.
211. Samica. Z 209. 37. To też nic mi to nie daje. Potrzebuję 213 minimum.
No, to ja już wróciłem z Megalodonami do domku.
Pierdziele, znowu samiec Rexa z mutacją. Ja potrzebuję samicę.
No to masz samicę, nie? Nie wiem.
Ale nie potrzebuję samicy.
Ogólnie to przecież to ja miałem przecież też rozmawiać te, jak to się nazywa, te argenty, żeby zrobić różowe.
No właśnie idzie ci to bardzo szybko.
Wiesz co, to
Masz tam parę jajek, to otwieraj. Unboxing.
ja tu widzę, że ty mi podpieprzasz moje argenty. <clears throat> Wcale.
Nie, z tamtego. Ale w sensie te dorosłe, tak, jajek ci nie podwalam.
Ale dorosły już tak.
Tak, to się przyznaję. Nie zatajam informacji. Sam powiedziałeś, że najlepsze jest kazirodztwo. To testuję twoją teorię. Czego nie rozumiesz? Już ci zwracam. O, spokojnie. Nie chce mi się iść po Tintobery, to będę cię wyrzucał, dopóki nie będziesz miał kadru.
O Boże.
Dzięki.
Wszystkie do wywalenia.
Wszystkie 30?
Wszystkie 10. Na razie, na razie. Nie kracz.
To na razie. Ale tylko moich tam nie bierz.
Nie, to są wszystkie.
Zabrał moje. Oddawaj moje jajko.
238 wszystkie są moje.
Aha, to tamte nie wykluły jajka?
Nie wykluły.
238.
Wszystkie masz 238.
238. 238, 238, 238, 8, 238.
Oczywiście żadna.
To zostało ci tam jedno tylko.
Dobra. A to i tak musi mi się jeszcze pobijać trochę. Dobra. Szczerze myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Może jutro ten w następnym odcinku pozwiedzamy trochę wodne zakamarki.
Jasne, jasne.
Ty ze mną.
Tak, jak zdobędziesz kamień. Geniuszu, lecisz teraz po dołę poza odcinkiem.
Nie ma sprawy.
No to lecisz, ja poproszę taką czarną. 150.
No to nie koncert życzeń.
No to.
Dobra, do następnego. Trzymajcie się i cześć.
Papa.